Zapraszamy na bezpłatną konferencję Trade Wars. Link w opisie.
W dzisiejszym materiale podzielę się z Wami przemyśleniami dotyczącymi dwóch spółek z rynku polskiego i zrobimy aktualizację The Kraft Heinz Company, czyli spółki, która już wielokrotnie pojawiała się na kanale, a teraz pojawiło się kolejne miejsce do dołączenia do rynku. Zaczynajmy. Zacznijmy od The Kraft Heinz Company. Poprzednio analizowaliśmy bez uwzględnienia wypłacanej dywidendy. Pojawiła się sygnały za złamaniem trendu, ale w tej okolicy nie pojawił się żaden istotny wzrost. Pamiętam, że chyba nawet uruchamiałem pozycję i udało mi się ją zamknąć na zero. Na pewno straty tutaj nie było, no ale to tyle, tak? Cena zeszła niżej. Ostatnio zajrzałem na ten wykres z uwzględnieniem wypłacanej dywidendy, czyli właśnie tutaj klikając przycisk na TradingView ADJ i widzimy, że już nawet jeszcze lepiej wygląda to złamanie trendu i widzimy, że cena teraz dopiero tutaj dociera do istotnego miejsca pod inwestycje. Tylko w tej strefie chciałbym zobaczyć sygnał od rynku. I ponownie, jeżeli chcecie nauczyć się takich sygnałów, to zachęcam, napiszcie w komentarzu, tak, podeślij materiał. Widziałem już wiele osób obejrzało te materiały, pisało też, żeby podesłać. Ja w odpowiedzi na Wasze komentarze wklejam link do tych materiałów. Tam dokładnie tłumaczę, jak ja patrzę na te formacje świecowe, jak ja tym price action operuję. Tak więc tutaj mieliśmy sygnał od rynku, że będą spadki. W tym miejscu mieliśmy sygnał od rynku, że będą spadki i on był testem poprzedniego. Tu mieliśmy sygnał od rynku i czy trzeba wychodzić od razu z rynku po 15% spadku w ciągu 2 tygodni? Nie trzeba od razu. Można poczekać na odreagowanie i dopiero wtedy. W tym miejscu również była formacja spadkowa, tak więc widzimy, że te formacje się pojawiają. Tu była formacja wzrostowa. Czekamy na taką samą formację tutaj, czyli <clears throat> jeżeli pojawi się formacja wzrostowa z 1T i chyba 1M, zaraz spojrzymy, bo powinienem mieć historyczną analizę. Tak jest, zaraz sobie tam spojrzymy. Wzrostowa z 1T, 1M to buy na teście formacji. I póki co tej formacji nie ma. Zobaczymy, jak wygląda interwał miesięczny. Na interwale miesięcznym również te formacje, wydaje mi się, że tutaj były. Tak jest. Tylko że bez ADJ. W tym miejscu była formacja, tu była formacja i tu była formacja spadkowa, tak więc ten miesięczny też wygląda dobrze. Jeżeli nie udałoby się z interwału Z interwału tygodniowego wejść będziemy próbowali wejść z interwału o, tutaj zostawiamy tak i tak, z interwału miesięcznego. W tym miejscu czekamy na sygnał i jest to strefa od 24 już zaliczona, od 24,14 do 23,03. Gdyby jeszcze niżej tutaj zjechali, ale na przykład same knoty pozostały poniżej strefy i pojawiła się formacja, to też będzie do wykorzystania. No i mamy tutaj spółkę, która płaci dywidendy 6,47% i jest to stała dywidenda od 2019 roku. Więc spodziewam się, że gdy cena tutaj urośnie, to i dywidendę zaczną w przyszłości zwiększać. Jest to super propozycja do portfela dywidendowego. A teraz przejdźmy do spółek polskich. W propozycjach pojawiła się, w komentarzach pojawiła się propozycja, żeby przeanalizować spółkę NEUCA. Mamy bardzo ładny wykres. Muszę przyznać, że trend jest zdrowy. Mamy tutaj wypłacaną dywidendę. Sprawdźmy sobie, jak często jest wypłacana. Mamy stale rosnącą <clears throat> od 2019 roku, od 7,4 do 16 zł w 2025 roku. Natomiast procentowo do aktualnej wyceny nie jest to dużo, czyli możemy mieć stale wzrastającą dwukrotnie od 2019 roku, ale nie uda się na tej spółce tyle zarobić, co właśnie na HEINZ, gdy jest wejście po korekcie. I tutaj również takie wejście po korekcie byłoby opłacalne. Gdyby teraz jeszcze cena spadła o 50%, to okazałoby się, że ta dywidenda 16 nie będzie dzielona na 150, dając 2%, tylko będzie dzielona na 333. A więc powinno to już wtedy wyjść koło 4-5%. I taka okazja na dołączenie do rynku będzie już zaraz po wybiciu dołka z października 2022 roku. Zarówno na wykresie uwzględniającym wypłacaną dywidendę, a na wykresie nieuwzględniającym mamy tutaj dołek na poziomie 527, ale dalej nie jest zahaczona strefa 0,5, więc ja bym tutaj zarówno na interwale tym miesięcznym i tygodniowym obserwował reakcję po wybiciu tego dołka, Na wykresie uwzględniającym wypłacaną dywidendę i na wykresie nieuwzględniającym i obserwowanie właśnie, czy cena poziom 0,5 zostaje zaliczony i czy pojawia się jakaś reakcja, bo cała ta strefa powinna dać reakcję, natomiast im niżej cena zejdzie, tym oczywiście większą dywidendę w dłuższym czasie zatrzymanie tej pozycji w portfelu dostaniemy. I w tym momencie przypomnę, bo to są spółki polskie, ja przez ostatnie ponad rok zajmuję się głównie spółkami zagranicznymi, ze względu na to, że złotówka jest silna, dolar jest słaby, więc zwrot powinien być o wiele wyższy w czasie. Natomiast spółki polskie będziemy kupować. I spółki polskie najlepiej kupować poprzez indywidualne konta emerytalne IKE i IKZE. Polecam się zainteresować tematem. Sam mam takie konto i tam właśnie wpłacam pieniądze co roku, żeby potem móc te spółki dywidendowe polskie kupować, gdy nastanie odpowiedni moment. I tak spodziewam się, że w przyszłym roku ta NEUCA może nam zaliczyć naszą strefę od 299 w górę do 498, czy bez wypłaconej dywidendy 500, chyba tam było 25. Można się cofnąć w materiale i sprawdzić. I to indywidualne konto emerytalne pozwala Wam na to, że będziecie dostawać dywidendę, ale nie musicie płacić od niej podatku, co sprawia, że zyski są o wiele większe i można zastosować metodę kuli śnieżnej. Jeżeli chcecie, bym coś więcej na ten temat opowiedział, możecie dać znać w komentarzach. Wtedy się do tego przygotuję, zaktualizuję trochę te dane względem poprzedniego roku, gdy robiłem o tym materiał wewnątrz naszej społeczności, bo odbył się cały webinar godzinny i plus sesja pytań i odpowiedzi razem z naszym kolegą KLM to prowadziliśmy. Tak więc to będzie spółka, którą będę chciał wrzucić do portfela, ale musi się pojawić korekta, muszą być zaliczone odpowiednie miejsca, wtedy na dłuższy termin taką pozycję wrzucę i właśnie z wykorzystaniem IKE, IKZE. Pamiętajcie, by się tym zainteresować do końca roku, ponieważ mamy limity roczne na wpłaty, więc do końca grudnia można wpłacać tam pieniądze. Dobra, a teraz CCC, czyli coś, co właśnie się wydarzyło. Głośno było bardzo o CCC, o tym, że spółka zrobiła jakieś machlojki w sprawozdaniach finansowych. Pewien fundusz inwestycyjny podważył wiarygodność sprawozdań finansowych wydawanych przez tą spółkę i tak naprawdę nie było wokół tego jeszcze takiego potwierdzenia, że faktycznie tak jest, tylko na podstawie samego jednego artykułu wywiązała się wielka dyskusja w internecie i przerażenie inwestorów, które spowodowało drastyczne spadki. Spadki, które, o ile dobrze pamiętam, to gdzieś tutaj został opublikowany ten materiał, około 30%. I cena dotarła do istotnego miejsca. Takiego istotnego miejsca, które gdy tutaj ktoś w tym miejscu mi mówił, czy warto jeszcze kupować, mówiłem, no dobra, musimy poczekać najprawdopodobniej na powtórzenie tej korekty i faktycznie musiałem poczekać sporo czasu, żeby kupić. I o ile zakupy w tym miejscu ciężko by było dać gdzieś jakiegoś stop lossa i ograniczyć straty po przekroczeniu pewnego poziomu, tak już tutaj byłem w stanie to zrobić. I cała ta strefa, może to tutaj usunę, cała ta strefa od 160, a nawet bardziej od 149,90 to była strefa, z której cena właśnie powinna przynajmniej dać jakąś reakcję i pierwsze poziomy zostały zaliczone i reakcja była przepiękna. I to dokładnie wtedy, kiedy był największy szum wokół właśnie owego raportu, o którym wspomniałem. Więc mamy złamany trend spadkowy, mamy niedokończoną strukturę korekcyjną, a więc spodziewam się, że jeszcze cena mogłaby zejść tutaj niżej i stąd pojawiłyby się wzrosty, na które w przyszłości moglibyśmy patrzeć w taki sposób. Natomiast to będzie możliwe, gdy formacja padnie. I mamy tutaj zaliczenie istotnych poziomów, mamy zaliczenie również poziomu 1,155 powtórzenia tej korekty błękitnej i pojawia się przepiękny młotek. Bardzo ładna reakcja i ten młotek został w poprzednich tygodniach przetestowany. Udało mi się już uruchomić pozycję. Zejdźmy teraz na niższy interwał. Na interwale jednodniowym również pojawiła się formacja świecowa i ta formacja świecowa została ładnie przetestowana, więc możemy sobie dorzucić, że tu była formacja świecowa z interwału jednodniowego. Przejdźmy na interwał godzinowy. Czemu nie czterogodzinowy? Ponieważ dniówka składa się z dwóch interwałów czterogodzinowych i jednego takiego kikuta, więc nie ma sensu analizować polskich spółek na interwale czterogodzinowym, w ogóle w sumie żadnych spółek. Interwał godzinowy co nam pokazuje, że pojawiła się też tutaj ładna formacja świecowa i ta formacja świecowa tutaj miała swój test, więc również nawet taką dużą strefę można pogłębiać i z pogłębienia tej strefy, czy to z tygodniowego, z jednodniowego, nawet godzinowego interwału tutaj ładna reakcja się pojawiła. Więc dla osób, które handlowały w takim niskim interwale z interwału jednogodzinowego, w tym momencie zysk to już jest okolice 3 do 1.
No ale jak wygląda moja pozycja? Mi udało się wejść właśnie na teście formacji na 146,10. Jestem już około 5% w plusie. Jest szansa, że cena jeszcze raz tutaj dotrze i że pojawi się... Tutaj podniesiemy. Dopóki cena nie przebije tego wierzchołka, mamy strefę całą tutaj, która może zadziałać dalszymi wzrostami. Z najsilniejszym miejscem w okolicach 142,30 do 140,9. Jaka jest szansa na ATH? Już zaraz pokażę. O ile, może weźmy na ten interwał jednodniowy. To usuńmy, to usuńmy i to usuńmy. Dobra. O ile powtórzenie tej pomarańczowej korekty to będzie już od 160,70, tu już będzie pierwszy opór dla wzrostów. Warto mieć to na uwadze, jeśli ktoś planuje długo trzymać pozycję. Tak, to będzie słaba korekta. Nie powinna, właśnie przez to, że tutaj zaczyna się robić klinowo, nie powinno to spowodować wybicia dołka, natomiast zawsze jest takie zagrożenie i gdybym miał to oceniać, to gdzieś około 65% jest za tym, że strefa zostanie przebita, ale 35% za tym, że dołek zostanie wybity. I warto brać to pod uwagę, jeżeli ktoś zainwestował dużą gotówkę, może tutaj częściowo odebrać zysk. Sprawdźmy sobie, jak ta korekta, to jest chyba największa korekta w całym trendzie spadkowym. Tak, i te korekty się na siebie nanoszą, przez co tu pojawia się kolejne silne miejsce. Sprawdźmy jeszcze tę korektę. I ta korekta zrobiła tutaj 1 do 1, więc <clears throat> no jest szansa, że to pogłębi spadki. Dobra. Ok. Jeśli te spadki byłyby pogłębione, to 124,70, nawet 125,65 to jest takie miejsce, z którego mogą się pojawić tak, 124,70, 123,45, przepraszam, to jest taki kolejny poziom, z którego mogą się pojawić wzrosty, a one nawet gdzieś tutaj do 103,35 jest cała wielka rozciągająca się strefa, z której mogą być te wzrosty kontynuowane i cały ten ruch wzrostowy, który mamy tutaj, jest ewidentnie trójfalowy. Tylko czy jest to taka trójfalowość, która może nam dać atak po ATH? Niekoniecznie. Ja chciałbym zwrócić uwagę na to, że Z ADJ to mamy 307,6, czyli uwzględniając wypłacaną dywidendę, bez uwzględnienia wypłacanej dywidendy jest to poziom 312. Natomiast cały ten ruch może się rozwinąć w stronę takiego, że tu będzie A, B, C, tu pójdzie dalsza struktura i dostaniemy taki spadek, a cały ten ruch w środku zostanie zaklasyfikowany jako trójfalowy właśnie przez tę korektę. I należy się spodziewać, że po wybiciu wierzchołka, który tutaj mamy na poziomie 247,2, mogą się już pojawiać formacje spadkowe. Będę wtedy obserwował formacje z dużego interwału i tygodniowego, i miesięcznego. A jeżeli się nie pojawi i dostaniemy jakiś ładny impuls, w którym będą się powtarzały korekty i będzie to fala trzecia, no to wtedy będę trzymał gdzieś po te okolice pozycję. No ale to jest, jak to mój kolega Styx lubi mówić, melodia przyszłości. Na ten moment skupmy się nad przebiciem bardzo ważnych oporów i gdy zostaną te opory przebite, gdy zostanie wybity wierzchołek z tej korekty, ja ją tutaj zaznaczyłem na pomarańczowo, 192 i zamknie się ładnie formacją nad tym poziomem. Będziemy jeszcze raz próbowali do rynku dołączyć na taką korektę i będzie to sygnał już za tym, że raczej jesteśmy już po spadkach, a teraz czas na konkretne wzrosty. I to by było na tyle, jeśli chodzi o spółki, które dzisiaj chciałem Wam pokazać. Też nie będę przedłużał filmu, ponieważ nie do końca się dobrze czuję od rana, więc zaraz wracam do łóżka się wygrzać i mam nadzieję, że kolejne dni przywitają nas ładnymi wzrostami na CCC, ładną formacją na HEINZ Company oraz że w niedługim czasie dostaniemy pogłębienie korekty na NEUCE i będziemy mogli również do tego rynku dołączyć. Was zachęcam do zostawiania komentarzy, w których dacie swoje propozycje do analizy. Ja wszystkie przeczytam. Zachęcam Was też do tego, byście się nauczyli formacji świecowych. Jak widzicie, przydają się w każdym materiale, który tutaj prowadzę. Z nich korzystamy. Osoby, które już są po tym filmiku, dostały te filmiki dotyczące formacji świecowej, nauczyły się tego. Też możecie dać znać w komentarzu, jak wasze wrażenia. Czy może coś więcej chcielibyście na ten temat się jeszcze dowiedzieć? I czy pomogło wam to już w handlu? O, dajcie znać i tym będę kończył ten materiał. Dzięki bardzo, trzymajcie się, cześć.